Siemano, z tej strony Vini. Witam was ten piękny majowy weekend w 28 odcinku Ciekawostek, gdzie zobaczycie ciekawostki numer 157 do 162. Na wstępie chciałbym was też zachęcić do wysyłania ciekawostek na PW Facebooka lub YouTube'a, co na pewno wydłuży życie tej serii, która już niestety tak i tak się kończy. Muszę szczerze przyznać, że na następny odcinek nie mam materiałów, więc liczę na was, że podeślecie troszeczkę tych ciekawostek i kolejny odcinek pojawi się planowo za tydzień i nie będzie żadnej przerwy. No ale przejdźmy już do naszych sześciu ciekawostek. Pierwsza ciekawostka to jest kościół baptystów, który znajduje się na północy mapy w GTA 5. Kościół jest dość popularny w Stanach Zjednoczonych i właśnie tam znajduje się najwięcej wyznawców tej religii. No i Rockstar Games postanowił ten kościół też dodać do gry. Kościół w GTA 5 zawiera w sobie tak jakby trzy podciekawostki. Pierwsza z nich to dzwonnica. Producenci tej gry, czyli nasz szanowny Rockstar Games, postanowił zadbać nawet o takie szczegóły, jak o dzwonnicę, która dzwoni zgodnie z podanym czasem, co godzinę. Na dole ekranu macie tam telefon, na którym widać cyfrową godzinę, więc możecie zobaczyć, że ta ciekawostka jest jak najbardziej prawdziwa. Druga podciekawostka to to, że o godzinie 18:30 możemy usłyszeć muzykę dobiegającą z tego kościoła, która jest grana na organach. Może to oznaczyć, że zaczynają się jakieś obrzędy religijne w tym kościele. A trzecia podciekawostka znajduje się przed kościołem. Jest tam tablica informacyjna, no, która zawiera pewne informacje, m.in. to, że kościół jest zamknięty w niedzielę, czyli w najbardziej religijny dzień tygodnia, co jest troszeczkę dziwne. Ciekawostka jest bardzo fajna, ponieważ zawiera w sobie takie trzy rzeczy: szczegółowość, parodia oraz tajemnicę. Drugą ciekawostkę możemy spotkać na polu z odbiornikami satelitarnymi w GTA 5. Warto się tutaj pojawić w tym miejscu przed godziną 11, ponieważ będziemy mogli zobaczyć troszeczkę dziwną rzecz. Widzimy tutaj jakieś spotkanie agentów FIB z paroma naukowcami, którzy sprawdzają coś związanego z tymi odbiornikami satelitarnymi.
Są tutaj samochody tych agentów, no i też naukowcy idący pieszo. Nie możemy się też za bardzo zbliżać do tego miejsca, ponieważ agenci FIB będą się starali nas wygonić od tego miejsca. No a jak będziemy stawiali opór, no to po prostu zaczną do nas strzelać. Co ciekawe, naukowcy posiadają przypięte do piersi służbowe legitymacje, które są wyraźne w każdym szczególe. No i na każdej z nich jest to samo imię i nazwisko, co może być albo zaniedbaniem w tworzeniu tych botów, albo może jakaś tajemnica, jakaś wskazówka, ale raczej to jest pewnie jakieś zaniedbanie. Żadnego większego rozwoju wypadków w tym miejscu nie zauważyłem. Po prostu w pewnym momencie ci naukowcy stają przy innym satelit, no i w nieskończenie coś notują. Powiązanie tych naukowców, agentów oraz odbiorników satelitarnych może też mieć jakiś związek z motywem UFO, które jest w tej grze bardzo popularne. A kiedy zabijemy jednego z tych agentów, no to o dziwo nie dostaniemy poziomu poszukiwań i bez problemu będziemy mogli sobie zabrać ich pojazd, albo tego Suwa, albo Buffalo. Trzecia ciekawostka, znajduje się pod wodą przy zachodnim wybrzeżu mapy. Jest to troszeczkę większa wersja łodzi podwodnej, którą mamy możliwość poruszać się w grze. Jest ona zatopiona i po stanie, jaką ją tutaj widzimy, możemy stwierdzić, że no, znajduje się ona już w tym miejscu troszeczkę długo. Możemy także do niej wejść, ponieważ właz u góry jest otwarty i możemy się tam do środka dostać, no ale w środku nic specjalnego się nie znajduje, jest po prostu pusto. W okolicach się znajduje też wiele więcej szczątków jakiejś konstrukcji. Być może w tym miejscu był jakiś port, platforma, sądząc po tych wszystkich rusztowaniach i tego typu rzeczach, które również zatonęły. No ale tego do końca nie wiemy. Ciekawostek pod wodą jest wiele, ale już chyba mam wrażenie, że wszystkie te ciekawostki już odkryliśmy. Czwartą ciekawostkę najlepiej jest dostrzec w kreatorze beta. W pewnym miejscu, które widzicie na mapie, możemy ujrzeć rysunek, który przypomina rysunek jakiegoś kurczaka, albo może dokładniej kostium pracownika Cluckin' Bella. Ale co ciekawe, ten rysunek raz znika, a raz się pojawia. Zależy, jak ustawimy kamerę w kreatorze beta. Jeżeli tą kamerę oddalimy do góry, no to wtedy ten rysunek będzie widoczny. Ale jeżeli tą kamerę przybliżymy, no to nagle cały ten rysunek znika. Nie wiadomo, czy to jest bug, czy cel zamierzony twórców tej gry, no ale postanowiłem wam to pokazać, bo nie mam nic ciekawszego do pokazania. Piąta ciekawostka to jest kalifornijska rejestracja, którą możemy znaleźć na jednym wraku samochodu.
przy bazie Lostów Sandy Shores. Być może ta rejestracja znajduje się też w innym miejscu, ale postanowiłem wam ją pokazać akurat nie tutaj. Jest to jedyna rejestracja w grze, która jest oryginalna i nawiązuje do prawdziwego stanu, w którym akurat się znajdujemy, czyli Kalifornia. Tylko że w grze ta nazwa została zmieniona na San Andreas, czyli nazwę parodującą oryginał. Na wszystkich innych samochodach w GTA 5 znajduje się właśnie parodia, czyli napis San Andreas, a nie Kalifornia, tak jak to powinno być. Ja pokazałem wam tą rejestrację akurat nie w tym miejscu, no ale niewykluczone, że tą rejestrację można jeszcze gdzieś znaleźć, ale może tak jest, może tak nie jest. Ja akurat nie wiem tylko o tym miejscu, więc postanowiłem wam tą rejestrację pokazać właśnie tutaj. Ostatnia ciekawostka, to jest klub nocny, który znajdował się w GTA 4 i do niego też nawiązywała fabuła w dodatku do GTA 4 The Ballad of Gay Tony. Ten sam klub znajduje się teraz też w GTA 5 i właśnie go widzicie teraz na ekranie. Właścicielami tego klubu w GTA 4 byli Manzano i Monique, ale swoje udziały w tym klubie miał również sam protagonista w dodatku, czyli Tony. Na tym klubie w GTA 5 widzimy też dopisek West, ponieważ ten klub z taką swoją domyślną lokalizacją znajdował się w Liberty City. A Liberty City to jest parodia Nowego Jorku, a Nowy Jork znajduje się na wschodzie Stanów Zjednoczonych. No i tam w tym klubie w GTA 4 nie było żadnego dopisku East. Zaś teraz widzimy ten klub w GTA 5 z dopiskiem West, no bo zaś Los Santos jest parodią Los Angeles, a Los Angeles znajduje się na zachodzie mapy. Sam dopisek może wskazywać też na to, że klub został otworzony gdzieś w późniejszym terminie, gdzieś po czasie fabularnym GTA 4. Może to wyglądać na to, że po prostu właściciele tego klubu, czyli Manzano oraz Monique, postanowili rozszerzyć swoje wpływy, poszerzyć swój biznes, no i otworzyli dodatkowy klub po zachodniej części Stanów Zjednoczonych. Może też tak być, że do GTA 5 wyjdzie dodatek, w którym pojawią się postacie z poprzednich części GTA. Tak samo było w samej fabule w GTA 5, gdzie pojawiły się postacie na przykład z GTA 4, więc tak samo może być w dodatku. No i się mogą pojawić takie postacie jak Manzano i Moniki, wtedy tam cała historia byłaby troszeczkę nam jaśniejsza. Ale są to tylko takie moje przypuszczenia, ale to jest bardzo prawdopodobne, że wyjdzie właśnie taki dodatek fabularny, gdzie pojawią się właśnie postacie z poprzednich części GTA, ale zobaczymy. A to tyle ciekawostek w tym odcinku. Standardowo zachęcam was do subowania, komentowania, łapkowania, lajkowania fanpage'a, do którego link macie w opisie, oraz do rejestrowania, na czym mi naprawdę bardzo zależy. Zależy mi na każdej rejestracji, bo każda rejestracja jest na wagę złota. Mogę też z ręką na sercu powiedzieć, że rejestracja trwa około 30 sekund, mi gdzieś tyle właśnie zajmowała.
No i też jest to gra przeglądarkowa, można się zarejestrować, poklikać, pograć, bo to jest bardzo fajny sposób na nudę. No jeżeli gra się wam znudzi albo po prostu od razu po rejestracji się wam nie spodoba, no to po prostu możecie przestać grać, nikt wam w to nie każe grać. Mam nadzieję, że większość osób tego nie zignoruje i się zarejestruje, a ewentualnie później sobie pogra, jak się gra spodoba. Jeszcze raz zachęcam was też do wysyłania ciekawostek, tak jak to mówiłem na wstępie odcinka, bo to też bardzo ważna sprawa. A ja już się z wami żegnam, do następnego odcinka, na razie, cześć.